Cześć moi drodzy, tu Janek, jestem Amerykaninem, który uczy się polskiego. Kiedy zdecydowałem się na założenie kanału na YouTubie po polsku, to oglądałem dużo innych kanałów dla inspiracji. No i też dla przyjemności. Sądzę, że wielu z Was często szuka dobrych kanałów na YouTubie i dzisiejszy odcinek jest poświęcony właśnie temu tematowi. Porozmawiamy tylko o siedmiu z moich ulubionych kanałów w tym filmiku, ale jeśli wejdziecie na stronę główną mojego kanału, to tam znajdziecie jeszcze dużo playlist z innymi bardzo ciekawymi twórcami, którzy Wam mogą się spodobać. Więc tak, bez zbędnych ceregieli, to jest moja lista najlepszych polskojęzycznych kanałów na YouTubie. Numer jeden. Tajemniczy Świat Żydów. Tajemniczy Świat Żydów jest jednym z pierwszych polskojęzycznych kanałów, które oglądałem na YouTubie. Materiały oczywiście jest bardzo interesujące. Chodzi o kulturę, tradycję i prawa judaizmu. Wszystko z punktu widzenia bardzo sympatycznego człowieka chasydzkiego o imieniu Elahu. Tematy są różne. Czy Żyd może być wegetarianinem? Jak Żydzi odpoczywają na wakacjach? Czy Żydzi mogą mieć zwierzaka domowego? I dużo innych ciekawych tematów. Nawet jest wideo, czy Żydzi wierzą w U F O. Tam jest wszystko. Ale mam jeszcze jeden powód, dla którego rekomenduję ten kanał. Jego właściciel mówi po polsku szczególnie wolno i wyraźnie, co jest po prostu niezbędne dla jakiegokolwiek ucznia języka polskiego, w tym mnie. Numer dwa. Śmiem wątpić. Skoro już chodzi o religię, to warto wiedzieć, że są dobre kanały niereligijne, czyli ateistyczne, a z nich moim ulubionym niewątpliwie jest Śmiem wątpić. Według właściciela kanału Łukasza, Śmiem wątpić promuje krytyczne myślenie i sceptycyzm, omawiając tematy takie jak nauka, pseudonauka, religię, racjonalność i wiele inne. Nawet jeśli jesteście wierzący, nadal może wam się, nadal może wam się to spo, spo, Spodobać. A! Łukasz odróżnia się od innych ateistów, moim skromnym zdaniem przynajmniej, takie jak Christopher Hitchens lub Richard Dawkins, w tym, że nie traktuje perspektywę religijną jako bzdur, w który może wierzyć tylko głupi człowiek, a prezentuje swoje idee z szacunkiem. Mniej więcej.
Pierwsze słowa, jakie Jezus kiedykolwiek wypowiada, brzmią: czas się wypełnił i bliskie jest Królestwo Boże. Zauważcie, że to nie jest mama albo
Szczególnie spodobał mi się filmik o dzieciństwie Jezusa. To było bardzo zabawne wideo, a w nim można usłyszeć, jak Łukasz śpiewa.
I Józef stary, i Józef stary, ono pielęgnuje.
Bardzo fajnie, prawda? Numer trzy. Radzka. Jeśli Was interesuje moda, to Radzka jest kanałem dla Was. Jej filmiki dotyczą najpiękniejszych ubrań, historii mody i życia w Polsce. Szczególnie rekomenduję ten kanał dla ludzi, którzy planują pojechać do Polski lub tam mieszkać. Chcecie w końcu wyglądać fantastycznie, gdy spacerujecie, spacer, spacerujecie, spacerujecie po, ulic, po ulicach, spacu, spacerujecie po ulicach, spacerujecie po ulicach, spacerujecie po... Chcecie w końcu wyglądać fantastycznie, gdy spacerujecie po ulicach Warszawy, prawda? No super. Numer cztery. Wiaczesław Zarudzki. Jako człowiek, który długo mieszkał w Rosji, mnie bardzo interesuje spojrzenie Rosjan na Polskę. Wiaczesław Zarudzki jest właśnie tym Rosjaninem, którego moim zdaniem warto oglądać. On bardzo dobrze mówi po polsku i w swoich filmikach wymownie opowiada o swoich wrażeniach z kultury polskiej i pokazuje codzienne życie w Polsce. Zarudzki też rozmawia o kulturze i życiu swej ojczyzny. Ostatnio pokazuje, jak myślą Rosjanie o obecnej polityce i sytuacji w Ukrainie. Zwłaszcza lubię filmik, gdzie on wychodzi na sajt Chatroulette i zadaje różne pytania rosyjskim użytkownik, użytkownikom, takie jak jakie mają opinie o Putinie. Odpowiedzi były naprawdę niespodziewane. Numer pięć. Studio Wschód. No właśnie, mówiąc o Rosjanach w Polsce, chciałbym teraz zarekomendować kanał o Polakach w Rosji. Dlatego polecam Wam sprawdzić kanał Studio Wschód. Oglądałem już wszystkie ich filmiki o ludziach o polskich korzeni, których przodkowie byli deportowani z Polski na Syberię, zwykle w czasie Stalina. Większość, większość z nich ło, Większość z tych ludzi nawet nie mówi po polsku, ale nadal utrzymuje tradycję polskiej kultury, jest katolikami, a w jednym odcinku można usłyszeć, jak śpiewają polskie kolędy na Boże Narodzenie.
Jestem przy tobie, pamiętam. Jestem przy tobie, pamiętam, czuwam.
Bardzo miło. Numer sześć. Maria Kuranec. Maria Kuraniec jest Białorusinką, która mieszka w Polsce. I w jej kanału ona opowiada o swoim doświadczeniu jako obcokrajowiec w Polsce. Sądzę, że ona ma bardzo interesujące wrażenia o życiu w Polsce. Jest bardzo ciekawie, kiedy ona rozmawia o różnicach między Białorusią a Polską. Czasami ona robi filmiki po białorusku, więc tutaj można posłuchać, jak ten język brzmi. Czy słyszeliście kiedyś język białoruski? Myślę, wielu z was nie.
Ва ўсім свеце толькі сем мільёнаў чалавек размаўляе на беларускай мове.
Numer siedem. Andrzej Siedlecki. W końcu chciałem wspomnieć o jeszcze jednym kanału, który nazywa się Andrzej Siedlecki. Lubię ten kanał, bo Andrzej ma
Szczególnie głęboki głos, którego jest bardzo przyjemnie słuchać. On rozmawia bardzo wolno i wyraźnie, co sprawia mi zrozumieć praktycznie wszystko, co on mówi. Filmiki dotyczą jego podróży po świecie i zwłaszcza lubię jego filmiki z Japonii. Ja też kiedyś mieszkałem w Japonii. I jest bardzo ciekawe, jakie spojrzenie ma Polak na te tajemnicze państwo.
I tak, drodzy Państwo, to są moje ulubione kanały na YouTubie. Poniżej są wszystkie linki. Wchodźcie na te kanały i subskrybujcie właśnie teraz. No po tym jak zapisać się na mój kanał. Nie zapomnijcie, że tutaj można nie tylko oglądać moje filmiki, a też można spojrzeć na bardzo ciekawe playlisty, które zawierają jeszcze więcej wspaniałego kontentu od różnych twórców. No co, to tyle na dzisiaj. Wielkie dzięki. Na razie. Perfekcyjnie. Mniej więcej.